Cześć, witajcie, jestem KILLER NUMBER ONE, a w dzisiejszym odcinku tak jest Mortis za 25. Nie miałem do niego nigdy farta, zaraz wam o tym opowiem. A dzisiaj z nami jest Verox z klanu, proszę się przywitać.
Siemanko.
I od razu może powiedzieć kilka słów o tym, bo wbiliśmy razem.
No wbijaliśmy razem, ale najgorsze było chyba to, że w ostatniej gierce przez przypadek samobója walnąłem i to było po prostu najgorsze. No ale na szczęście raz, później wtedy już raz wygraliśmy, no i później jeszcze raz. Ja w ostatniej gierce już normalnie przed tym 25 takiego ładnego trickshota walnąłem.
No GG, nie wkleję wam tego, bo nie montuję. Ale to są jego słowa, w tym momencie mogę szybko powiedzieć tak. Brawl Ball i spotkaliśmy Poco, który strzelił nam sobie dwa samobuje. Gdy ja strzeliłem gola pierwszego, to gościu akurat wtedy wziął piłkę i strzelił nam dwa samobuje. Serio. Strzeliłem gola, już się cieszę.
No wtedy to było słabe.
Co?
No wtedy to było słabe.
No dobra. I od razu mówię tak. 25 rank, dlaczego było ciężko? Ponieważ kilkanaście miesięcy temu wbiłem go na 742 i spadłem wtedy na 650, a już miałem miniaturkę gotową na 750, więc naprawdę zła rzecz to była. I która to jest, chyba to jest, nie, to jest 23 postać na 35, znaczy na 25 rangu. Nawet się tak mylę, a niektórzy nie mają żadnej, ja pierdzielę, to złe. Ale dobra. Coś jeszcze miałem dodać? A no tak, jestem w Polsce 185 ogólnie. A Mortisem wiadomo, jestem bardzo strasznie nisko, 360 coś, więc tam nawet nie będę robił screeny. Tylko tutaj sobie zobaczycie. No i w takim razie no było ciężko, no trochę, ale dosyć to szybko wbiliśmy, nawet nie miałem tego w planach, bo w jeden dzień wbiłem dwie postacie w takim razie na 25. Wraz z Darylem. Jeszcze wam szybciuteńko zrobię taką fajną prezentację, czyli wchodzimy sobie na mój profilek i patrzcie na te postacie, ile tu jest zielonego. Zielony. I kozak zielony, co nie? Więc jeszcze powbijamy kilka postaci, może mi pomoże nasz Weroksik z klanu. Pomożesz czy nie pomożesz?
No pomogę, pewnie.
Z Ems mnie zostawił, więc tutaj jestem zły na nie. <laughs> Nie no, spokojnie, zostawił mnie z Ems, ale sobie wbiłem. Więc tak. Widzimy się w kolejnych odcinkach, miłego popołudnia bądź wieczoru. Ocenianie kont widzów, przepraszam was, ale dzisiaj tego nie nagrałem. Niestety coś mi wypadło, nie mogę powiedzieć co, bo to osobiste bardziej, więc na pewno to nagram gdzieś, może nawet teraz, ale tutaj nie będę miał teraz czasu, więc widzimy się w kolejnych odcinkach i wstanę rano dla was specjalnie nagram. Więc widzimy się w kolejnych odcinkach, miłego popołudnia bądź wieczoru, pa pa!